Skąd wziąć opony do Satsumy? Te podstawowe. Czyli to są, o, takie opony. Możecie sobie tam pojechać przykładowo, nie wiem, jeżeli posiadacie to vanem, jeżeli macie, no to przykładowo traktorem. Motorynką nie polecam, chyba że posiadacie mod na plecaka, bo wtedy możecie sobie do plecaka je schować, ale tak to to nie polecam motorynką zbytnio, no bo będziecie mieli cztery sztuki yy, opon. Potrzebujecie do tego jeszcze młot. Yy, młot, jak dobrze pamiętam, yy, zawsze jest w tym miejscu, a jak nie będzie go tutaj, to można go znaleźć w tym miejscu, skąd się brało traktor. Czyli to trzeba iść w tamtą stronę, do tamtego budynku. Tam skąd się brało traktor. Ja skoro mam, to ja sobie tam pojadę z Satsumą. Ale wszystko będzie tak samo normalnie. Jeśli pojedziecie, pojedziecie traktorem, pojedziecie to w taki, mniej więcej w taki sam sposób jak ja, no to po prostu znajdziecie te opony. W skrócie, na sam początek trzeba pojechać do mechanika. Tak najłatwiej to będzie powiedzieć, gdzie trzeba dojechać, żeby zdobyć te opony. Trzeba pojechać do mechanika. Dobra, jeśli jesteśmy pod mechanikiem, to yy, jedziemy sobie tak kawałek prosto i tutaj w lewo mamy taki znak Perlajawi, że jak pojedziemy w tę stronę, to będziemy jechać do Perlajawi i w tę stronę jedziemy. Mamy też taki mostek charakterystyczny, znaczy no jak dla mnie charakterystyczny. Jedziemy sobie tędy i tutaj za sekundę po prawo będzie skręt. O, jest taka dróżka. Skręcamy sobie w prawo tutaj na tę dróżkę i mamy opuszczony dom. I w tym domu, w domie są właśnie ukryte te koła. Opony. No to są felgi z, wraz od razu z oponami.
Ja tutaj te drzwi mam już wyważone, ale wy bierzecie sobie taki młot, podnosicie go lewym przyciskiem myszy, klikacie F i po prostu walicie w te drzwi prawym przyciskiem myszy, najpierw lewy, potem prawy, wyważacie te drzwi, odkładacie sobie młot przykładowo do auta i tutaj musicie uważać, bo tutaj znajduje się gniazdo os, czy tam szerszeni. Dlatego ja osobiście polecam wskoczyć sobie tutaj i idziemy przy prawej stronie, czyli idziemy tak jak najbliżej prawej, żeby osy nas nie, nie ugryzły, nie urządliły. I tutaj będą leżały sobie w kupce cztery opony. Bierzecie cztery opony, możecie przykładowo przerzucić je sobie, wziąć jedną tak i tak sobie wyrzucić. Bierzecie te cztery opony, wracacie też trzymając się tej strony, czyli teraz to jest lewa strona. Zeskakujecie sobie na dół, wkładacie opony do przykładowo wana, do traktora, do czegokolwiek, chowacie po prostu opony i wracacie do domu. No i to tak naprawdę cała filozofia. Dlatego dziękuję, dziękuję za obejrzenie i do następnego.